Dzień dobry, witam wszystkich w kolejnym filmiku na moim kanale. Dzisiaj opowiemy sobie o sępach w Polsce. Otóż, co zapewne zdziwi wielu z Was, sępy żyły niegdyś w Polsce. I to prawdopodobnie aż dwa gatunki, a na pewno jeden. Ten, którego gniazdowanie jest potwierdzone, to sęp płowy. Macie go tutaj, to jest ten sęp. Jest to, jak widzicie, taki typowy sęp, ubarwiony brunatno, z nagą szyją, właśnie do wydobywania mięsa. <clears throat> Jest umieszczony w Polskiej Czerwonej Księdze Zwierząt jako gatunek wymarły. Na pewno gnieździł się w XIX wieku w Karpatach, o czym wspominają XIX-wieczni ornitologowie, a prawdopodobnie ostatni lęg tego sępa miał miejsce w 1914 roku w Pieninach. Znamy właśnie informacje o tym lęgu w 1914 roku, a także o lęgu w XIX wieku nad Morskim Okiem w Tatrach. Sępy płowe żywią się padliną. Zlatują się tam gromadnie do tej padliny i ją zjadają, dlatego też mają takie nagie szyje, żeby nie brudzić ich zbytnio piór, kiedy wydobywają właśnie wnętrzności z padliny. Obecnie najbliżej Polski sępy te występują w południowej Europie, na Bałkanach, Półwyspie Iberyjskim, we Włoszech, na południu Francji. Przy padlinie są one hałaśliwe, potrafią bardzo dużo zjeść, także nieraz potem nie mogą wzbić się w powietrze, tak jak się najedzą. I właśnie sępy żerują na padlinie. Tak jak już wspominałem, średnich i dużych zwierząt, przeważnie kopytnych. Obecnie w Polsce sępy nie występują, także nie sprzyjają temu właśnie warunki takie, że obecnie padlinę się utylizuje, a dawniej było jej na pewno więcej. Było więcej dużych zwierząt dzikich, a także ludzie nie utylizowali tak jak obecnie zwierząt hodowlanych martwych. Sępy zakładają gniazdo na półkach urwisk skalnych. No i właśnie obecnie, jak już mówiłem, sępy nie lęgną się w Polsce, aczkolwiek zalatują. Co kilka lat są stwierdzane, głównie na południu Polski, gdzie występują odpowiednie właśnie warunki, takie prądy termiczne i gdzie też dawniej przebiegała północna granica zasięgu lęgowego, ponieważ występują tutaj dogodne biotopy, góry i wyżyny, takie jak krakowsko-częstochowska wyżyna.
Obecnie wskutek ocieplenia klimatu można, ale na razie nie jest to raczej prawdopodobne, liczyć kiedyś na powrót tego sępa do Polski. Kolejnym sępem, drugim gatunkiem, który najprawdopodobniej lęgnął się w Polsce, wiemy na pewno, że lęgnął się całkiem blisko polskiej granicy na Słowacji, w Tatrach, więc prawdopodobnie lęgł się też w Polsce. Nawet niektórzy XIX-wieczni ornitolodzy wspominają, że był on wtedy liczniejszy od sępa płowego. To właśnie jest sęp kasztanowaty. Jest on nieco większy. Obecnie w Europie jego populacja jest ginąca. Występuje głównie na Półwyspie Iberyjskim i południu Francji. Jest on taki bardziej nieco ciemniej brązowy i ma taki kołnierz z piórów koło szyi. I także prawdopodobnie właśnie w XIX wieku lęgnął się w Karpatach. Obecnie zalatuje do Polski bardzo rzadko. Naprawdę bardzo rzadko. O wiele rzadziej niż właśnie sęp płowy. I sępy kasztanowate również odżywiają się padliną. Są jednymi z największych sępów. W ogóle sęp zarówno płowy, jak i kasztanowaty to są jedne z największych ptaków drapieżnych. Kiedy gnieździły się w Polsce, były największymi ptakami drapieżnymi Polski. Wprawdzie sęp kasztanowaty nie jest ujęty w Polskiej Czerwonej Księdze Zwierząt, ponieważ nie było żadnych udokumentowanych lęgów, ale prawdopodobnie one były, ale jednak w tamtych czasach mało dokumentowano, jedynie niektóre lęgi, takie jak właśnie tego sępa płowego, a sępa kasztanowatego akurat nie udokumentowano. Sęp kasztanowaty przeważnie właśnie lęgnie się na drzewach, w olbrzymich gniazdach, albo czasem też na półkach skalnych, ale to rzadziej. Lubi właśnie takie dzikie przestrzenie. No i to by było tyle z lęgowych gatunków, w czasach nowożytnych lęgowych gatunków sępów w Polsce. Kolejnym gatunkiem, o którym chcę wspomnieć, jest orłosęp brodaty. Oto on. Ten ptak według XIX-wiecznych ornitologów kiedyś znalazłem taką wzmiankę, że XIX-wieczni ornitolodzy, któryś z nich wspominał właśnie, że dawniej gnieździł się w Tatrach. Ale skoro XIX-wieczny ornitolog wspominał, że on się gnieździł dawniej, to to mogło być już ponad nawet 1000 lat temu. No nie wiadomo, tutaj akurat taka moja hipoteza.
To musiało być bardzo dawno i nie jest to w żaden sposób udokumentowane i nie wiadomo, czy tak było, czy nie. Na pewno fajnie by było, jakby tak było, ale niekoniecznie to prawda. Obecnie najbliżej Polski orłosępy brodate gnieżdżą się w Alpach. Tam jest podejmowana reintrodukcja gatunku, ponieważ został on wytępiony, ponieważ jest to naprawdę wielki ptak, jeszcze większy niż sępy. I właśnie myślano, że on porywa na przykład jagnięta, a nawet dzieci. Ale obecnie jest podejmowana reintrodukcja. Taka para lęgowa orłosępów zajmuje bardzo duży obszar gór. I właśnie obecnie żyją orłosępy głównie w Alpach, ale również na Bałkanach. Rzadko zalatują do Polski. Ostatnio, no było to parę lat temu, ale ten pojew nie został uznany za naturalny, ponieważ ten ptak pochodził, który wtedy przyleciał, z reintrodukcji i urodził się on w zoo. Obecnie żył na wolności, ale wtedy, ale no urodził się w zoo i to jest tutaj liczone. I kolejny, ostatni już czwarty gatunek sępa, który można zobaczyć w Polsce, ponieważ orłosęp nie jest w sumie sępem, no ale ma to w nazwie, więc go tutaj umieściłem. Za to kolejnym gatunkiem sępa jest ścierwnik biały, inaczej białosęp, tutaj go macie. Nie gnieździł się on w Polsce najprawdopodobniej nigdy. Najbliżej gnieździ się na Bałkanach. Zalatuje jednak czasem do Polski, nieco częściej niż orłosęp, ale też bardzo rzadko. Jest to najmniejszy z tutaj wymienionych przeze mnie gatunków sępa. Jest właśnie biały, dlatego nazwa białosęp. Jest on zagrożony wyginięciem i to dość poważnie. Także żywi się padliną i także gniazduje na półkach skalnych, w bardzo niedostępnych miejscach. Osobniki żyjące w Afryce są tak ciekawe, że roztukują jaja strusi kamieniami. Na tyle są inteligentne. No i cóż, to by było na tyle w tym filmiku. Spodziewajcie się kolejnych na moim kanale już niebawem. Mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę. Jeśli jeszcze tego nie robicie, to zasubskrybujcie mój kanał. No i to by było na tyle. Cześć!